Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Sosak, a w dzisiejszym odcinku będziemy tworzyć Imperium Mongolskie, widzowie. Potrzebujemy, no, dużo krajów, no dobrze, że akurat Polski nie potrzebujemy, ale no, sami tutaj widzicie, no na pewno tutaj będziemy potrzebować tego. Będziemy na pewno potrzebować wiele terenów, wiele państw i na pewno z tego będzie kilka części. Dlatego to też nagrywam, aby też można powiedzieć, że to nagrywam dlatego, aby mieć troszkę więcej odcinków z jednej jakby serii, można tak powiedzieć, nie wiem. Dobra, I rozdajmy sobie punkty technologii. W badania, widzowie, dajmy tak z 15. Utrzymanie wojska może też być mniejsze. No na pewno też damy tak z 10 w ekonomię i już tutaj resztę sobie damy tak losowo. No, wiele państw nas otacza właśnie silnych, na przykład Chińska Republika Ludowa, co też nam, albo Rosja, no co też nam utrudnia jakby możliwość ataku, ale myślę, że poproszę, będę sobie poprawiał z Chinami, jak i z Rosjanami relacje, a w przyszłości wykorzystam to, aby na przykład jakoś przekupić Chiny do tego, abym mógł potem właśnie też zaatakować Kirgistan. Dobra, no i na pewno w Uzbekistanie sobie zmienię kolor, no bo to mnie trochę denerwuje, że ma taki sam jak Kazachstan. No podobny przynajmniej. No i dobra, no i Uzbekistan już ma inny kolor, to możemy się zająć już sprawami państwowymi. Właśnie widzowie, jeszcze przed zaatakowaniem w ogóle chciałbym podziękować za te 100 filmów, podliczając live'y, shortsy i filmy, o w sensie odcinki. Chciałbym podziękować za te 100 odcinków, że wiele osób mi pomagało, Lodunix, TFT Fifi, Jakubek, no tam Jakubek w jednym odcinku, ale też tam przy kilku miniaturkach pomógł. No, więc, no widzowie, więc... Dobra, no to już się zajmujemy atakiem. Oczywiście jeszcze chciałem was zaprosić na Discorda, linkacza macie w opisie. To są Discordy do Erfa, jak ktoś chce sobie ze mną pograć i z innymi osobami, no to zapraszam, no też z na przykład TFT Fifim, Jakubkiem. No i główny serwer, tam Kaczka, dużo mamy tam osób, 40 widzowie. Zaraz wam pokażę Discorda. Oczywiście przypominam, abyście strzelili subika z dzwoneczkiem i zostawili łapeczkę w górę, ponieważ was to nic nie kosztuje. Mi bardzo pomaga, a w każdej chwili możecie zmienić swoje zdanie.
Dobra widzowie, ja już tutaj sobie wbiłem, wyciszyłem na robota. Właśnie nagrywam to po raz drugi, bo tutaj na robot przeszkodził. Tutaj macie widzowie naszego całego Discorda. Chcecie pozdrowić widzów?
Oczywiście pozdrawiamy widzów.
Jak najbardziej. Pozdrawiamy samych siebie. Pozdrawiamy samych siebie w przeszłości do przyszłości.
O, właśnie, pozdrawiamy siebie z przyszłości.
Nagrywam to widzowie we wtorek i właśnie za 2 godziny będzie to na YouTubie, bo nie wiem, czy ktoś wie, no.
Serio? O kurde.
A jaki scenariusz, mój drogi, albo jaka gra?
A to już powiem, no tutaj widzowie, tutaj właśnie słyszycie, ale właśnie to jest też, promuję aktualnie Discorda, aktualnie nagrywam Królestwo Mongolskie.
No widzę, że zrobiłeś historię, więc...
No. Dobra, ja lecę, do zobaczenia potem właśnie.
O, do zobaczenia, Sosak.
Tutaj mamy widzowie RFA i tak dalej. Do narka, miłego dnia. No i widzowie, właśnie widzicie, jak to minęło, spoko się pogadało z chłopakami sobie pogadałem. Mamy regulamin, mamy też tikety, statbota, no wiele, no. Często używamy właśnie komend, na przykład ukośnik rank często sprawdzamy, no, tak poza ten. Jest to w ogóle moja pierwsza promocja Discorda. Tutaj mogę też Wam pokazać Erfa, no Erf trochę inaczej wygląda niż Sosak, ale staram się go właśnie upodobnić do Sosak serwa. No ale jednak trochę tutaj brakuje, no. No tutaj mamy trochę mniej osób, ale już właśnie na Sosaku widzowie sprawdzimy, ile mamy osób. Dobra, ja widzowie zaraz Wam powiem, chociaż chwila. Członkowie, tak. O kurczę, widzowie. Chwila, aha, to w rolach muszę sprawdzić, dobra. W rolach. I mamy 33 osoby, bo wszyscy mają rangę widz, czyli bo tu mamy 8. No to jakoś 40 osób wychodzi. Ja też mam chyba widza. Nie, ja nie mam w sumie widza. No to tam 30 widzowie, 40 osób około mamy widzowie na serwie. No dobra, ja już wam nie przeszkadzam, lećcie oglądać. Dobra widzowie, jestem już w grze, no to tak widzowie. Już tworzymy imperium, przypomniałem o sobie, przypomniałem o łapce. No dobra, no to już się mogę się zabierać za budowanie Imperium Mongolskiego. Tworzenie, o tak powiem widzowie właśnie, Imperium Mongolskiego. No muszę sobie tutaj farmy rozwinąć i by się przydało, abyśmy też mieli dostęp widzowie do morza, no bo tak średnio jak nie mamy dostępu do morza, ale widzę, że farmy już tutaj nam też dają trochę więcej zarobku. No właśnie na pierwszym odcinku chyba widzowie poświęcę czas, aby pobudować sobie farmy. Może jakaś wojna będzie.
Mam nadzieję, że nie z żadną Rosją, widzowie. Dobra, z nimi mamy git relacje, z Chinami sobie też poprawię na wypadek, gdyby jednak byli chętni nas zaatakować. Oho, tu dobra, tutaj mamy farmę. Jednak widzowie te farmy aż tak dużo nie dają. Aha. No można wybudować zamek, ale chyba się nie opłaca, widzowie. Ciężko będzie, widzowie, odbudować Imperium Mongolskie, no. Dobra, na granicy sobie zbudujmy. O, dobra. Dobra, widzowie, ulepszę farmę. Wiem, że ktoś może powiedzieć, że to jest głupie, ale no. No, możecie tak mówić, ale no, mi się wydaje, że dopóki nie mamy portów, bo porty też oczywiście dużo dają do zarobku, no to się opłaca to budować. I chyba warsztaty też się opłaca. No ale dobra. To zbudujmy sobie jeden warsztat i zobaczmy, czy on dużo da. No tam troszkę nam dał, ale niezbyt wiele. I Kirgistan bym chciał, widzowie, zaatakować, tylko trzy. No właśnie, widzowie, już jestem na minus. Poproszę o dostęp wojskowy. Albo widzowie, tak, najlepiej w sumie będzie rozwiązać te wojska całe. Po prostu, widzowie, zarobić dużo. Dobra, no to poskipuję, widzowie, no. Przepraszam, że też nie było odcinka chyba w sobotę. Nie, był chyba odcinek. Nie, nie było, widzowie, w sobotę odcinka, nawet sobie szybko zobaczę. Zobaczę, już sobie patrzę, widzowie, jeszcze sobie poskipuję trochę. Oj, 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 shortsy tutaj leciały. I dosłownie dajcie mi, widzowie. Dobra, już tutaj patrzę. 24 październik, czyli nie było w sobotę odcinka. No to właśnie za to was przepraszam. Widzowie, zaraz wyjdę na plus, spokojnie, mam tyle. Właśnie po to kasę zbierałem, aby nie być na minus przez te wojska. I widzowie, już prawie 300 tur. Dobra. No jestem już na plus. Z Chinami sobie poprawmy relacje, z Rosjanami też. A jak tutaj wygląda sprawa na świecie ogólnie? No właśnie na razie mi zależy na naszej relacji. O, tutaj wojna była jakaś. Chyba, wydaje mi się.
Tak, Chiny podbiły Koreę. No i aha, Koreę Południową. Dokładnie. I widzowie, wiecie co, ja chyba wykupię od Chin, bo mi zależy na tym, aby podbić już jakieś państwo. I poproś o dostęp wojskowy. Gdzieś tutaj chyba było. Stwórz kolonizację, złoto. O, dostęp wojskowy, nie. Za 6000 złota, proszę. Dobra, widzowie. Jak mamy już na kilka tur ten dostęp wojskowy, no to lecimy już po jakieś pierwsze państwo, w którym będzie Kirgistan. Wypowiadamy im wojnę. Dobra, widzowie. Pierwsze ataki idą zgodnie z planem, chociaż obstawiam, że teraz przegramy te ataki. No właśnie. Dobra, widzowie, ważne, że jeszcze nie przegraliśmy żadnego ataku. I w sumie na tym nam zależy chyba, żeby nie przegrać jedynie. Dobra, tutaj widzowie wojska, tutaj również. I mamy, widzowie, pierwsze państwo podbite, możemy całe zabrać dokładnie. No i widzowie, no i pięknie, mamy państwo. Widzowie, w razie buntu tutaj sobie roześlę wojska. Tutaj też wyślijmy. Tak po 500 w razie jakiegoś buntu. O, tutaj już dajmy trochę mniej, ale dobra. Żeby było, widzowie, póki co. Dobra, no to jedna zasymilizowana, druga też zasymilizowana. Zasymilizowana chyba dobrze mówię. Dobra, widzowie, wiecie co, jednak rozwiążę tą armię, bo no zależy mi na tym, żebyśmy na chwilę chociaż na plus wyszli. Tadżykistan to będzie, widzowie, nasz kolejny cel. Ale będzie ciężko, bo widzowie, ta prowincja od Chin by nam się przydała, aby jak podbijemy Kazachstan, to aby mieć jakby przejście z Mongolii, no to na tereny Kazachstanu, żeby tak dalej podbijać. Na pewno przez te kilka tur się dużo zdarzy, no na przykład to, że Polska wypowie wojnę Ukrainie albo Ukraina Polsce, nie wiem. Widzowie, jak to było, bo nie patrzyłem na Europę. Dobra. No to wyjdźmy chociaż na jakąś chwilę. O!
Dobra, no widzowie, dosłownie na chwilę. No i pięknie. Oho, dostęp nam się kończy. Jedna tura. Dostęp wojskowy wygaśnie. No dobra, widzowie, ważne, że podbiliśmy tutaj tereny Kirgistanu. Kolejnym naszym celem będzie Tadżykistan, potem Uzbekistan, Afganistan. Widzowie, ja myślę, że przez te kilka odcinków będę chciał podbić, no, takie tereny. Widzicie w sumie tu sami kursor. I będę chciał podbić właśnie od Turkmenistan, Afganistan, Pakistan, Tadżykistan, Kazachstan, Uzbekistan. Bardziej by mi też zależało na Pakistanie, który ma dostęp do, tak naprawdę można powiedzieć, do oceanu, do morza. Morza, jak już widzowie właśnie. Bo widzowie, już 8 minut odcinka widzę. Nie no, już będzie z 20, no z 20 minut jakoś będzie. Zorganizujmy tutaj jakiś, widzowie, festiwal. To też podniesie zadowolenie w mieszkańcach. Festiwal. Festiwal. No i pięknie, widzowie. No i pięknie, no to teraz tutaj zbudujmy jakąś farmę, widzowie, warsztat. Tutaj może być też warsztat. O, już pierwsze festiwale się odbyły, już się festiwale. No i wow, widzowie! Rosja atakuje Kazachstan. Może skorzystam, widzowie, no tylko czy ja zrekrutuję wystarczająco wojsk? No widzowie, no pięknie. No i Rosja przejęła, no. No Kazachstan jeszcze uciekł tutaj pod granicę europejską, ale to jest koniec Kazachstanu raczej. Wow, Turcja zaatakowała Rosję?
Dobra widzowie, ale ja się muszę też skupić na tym. O widzowie, no i pięknie, mamy tutaj już troszkę wojsk zrekrutowanych. Ja też sobie tutaj widzowie jeszcze zrobię wieżę obserwacyjną i zamek. Może stwierdzę, aha, nie mam jeszcze wystarczającego punktu tego technologii. Aha, bo ja mam inwestycje widzowie na 25%. Ja tutaj no, w razie W, dobra, zainwestuję tak jeszcze. Dam tak do, no 36 niech będzie, git, będzie git. Nie no, ale, no dobra. No i tutaj widzowie 100, 1100 właśnie, co ja gadam, 100. Dobra, tu, tu, tu. No dobra, no to jak widać chyba nie byli zbyt dobrze przygotowani. Chyba że nagle jakaś armia 10 tysięcy widzowie wyskoczy, no to no właśnie, o tym mówiłem, że armia nam zaraz jakaś wyskoczy. I trzeba widzowie bronić tych prowincji. Dobra, tutaj dam 100. Tutaj widzowie. No i pięknie widzowie. Kolejne państwo podbite. Oj, mam 37 tysięcy, to asymilacja będzie... Nie będziemy musieli zbierać teraz aż tak dużo na asymilacyję. Jeszcze jedna prowincja. No, dobra. Wszystko zasymilizowane. Rozwiązujemy wojska. I mamy, widzowie, przyrost, zarobek praktycznie na poziomie 1000. Ale 40... Ja zainwestuję tak 1000, będę właśnie... Zainwestuję w... Właśnie w tego. Badania, dobra. Ale zainwestuję właśnie ten 1000 w inwestycje, o. Dobra, widzowie, więc tak. Mamy już zgromadzoną kasę. I tak dalej. No ale widzowie, będę musiał już dzisiaj właśnie, nagrywam to już trochę późno, w sensie, no późno w takim sensie, że o 16 ma wlecieć odcinek, a jest 14:30 i muszę się jeszcze wyrobić z miniaturką i tak dalej, no. A nie mam pomysłu też na miniaturkę, widzowie, no więc tak. Jednak muszę skończyć, widzowie, już. Trzymajcie się do soboty, do piątku, tak, bo w piątki i soboty teraz są odcinki. Do piątku i cześć!